Słyszeliście, że mamy przygotować jasełka?
Przecież miała to robić pani Agnieszka.
Tylko jest taki problem, że zachorowała i szybko nie wróci.
Pamiętacie, co zawsze z nami ćwiczyła? Mówiła, że to się często przydaje w życiu, w różnych sytuacjach, a zwłaszcza na scenie.
Otóż to, masz na myśli kreatywność?
Dobrze kombinujesz.
To jest myśl, nie mamy wyjścia, wymyślmy coś razem w tej sytuacji.
Mamy bardzo mało czasu. Jak to zrobimy?
To wbrew pozorom może nam bardzo pomóc. Zmobilizujemy się.
Jesteśmy profesjonalnymi aktorami. Co tu dla nas takie jasełka?
Mów za siebie. To, że nagrywamy w każdym tygodniu film, nie czyni z nas profesjonalnych aktorów.
No ale trzeba przyznać, że zrobiliśmy postępy. Obejrzyjcie sobie nasze filmy sprzed roku. <laughs>
Śmiejesz się z nas? Przecież ciebie z nami rok temu nie było.
Dobra dziewczyny, przejdźmy do stworzenia nowego i kreatywnego materiału scenariusza, bo nigdy nie zrobimy tych jasełek.
Połączmy siły. My co prawda ćwiczyliśmy już wcześniejszy scenariusz, ale trudno.
W tej sytuacji musimy zacząć od początku.
Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Trzeba zrobić coś nowego, prostego na tu i teraz, żeby nie było klap.
Racja, ja bym do tego podszedł prosto i tradycyjnie.
Znaczy co? Przebierzesz się za osła?
A może spróbujmy raczej czegoś nowoczesnego?
A co jest złego w tradycji?
No właśnie, czemu wszystko musi być jakieś udziwnione?
No to zastanówmy się nad genezą. Co my właściwie mamy przedstawić?
To nie jest trudne. Narodzenie Jezusa.
No dokładnie, więc ja jestem zdania, że trzeba to zrobić jak najwierniej.
Dobra, czyli mamy przedstawić urodziny Jezusa.
A które to już?
dwa tysiące dwudziesty czwarty.
O, to nawet sto lat nie można zaśpiewać.
No i właśnie doszliśmy do sedna. Tu nie chodzi o jakieś tam sto lat, tylko o wieczność.
Franek ma rację. Swoim przyjściem na świat Jezus dał nam szansę na życie wieczne.
No i myślicie, że ludzie właśnie to sobie uświadamiają w Boże Narodzenie?
Dlatego właśnie mówię, żeby trochę to unowocześnić.
Chyba raczej uświadomić prawdę.
Okej, skoro chodzi o to, żeby w czasie świąt przypomnieć ludziom sens Bożego Narodzenia, to po prostu przekażmy to widzom.
Przypomnieniem zdarzeń z czasów narodzenia Jezusa też moglibyśmy to zrobić.
Sposobów jest bardzo wiele, musimy zdecydować się na jeden.
Mam pomysł, zaśpiewajmy kolendy, ale przed śpiewaniem przypomnijmy sobie, co jest w nich najważniejsze.
Dobry pomysł, zróbmy to dobitnie. Zastosujmy obraz i dźwięk.
Podoba mi się. Lubię śpiewać i robić obrazki.
Zróbmy to jak najlepiej umiemy, a jeśli to nie pomoże, to już chyba tylko cud nam pozostanie.
A właśnie, lepiej pomódlmy się o cud.
Bardzo by nam się teraz przydał. Módl się i pracuj. Jedno i drugie jest ważne.
Ludzie, to przecież oczywiste.
Mamy to, już nam się prawie udało.
Jak to, panie Arturze? Nagrał pan to może przez przypadek?
Szanowni Państwo.
Droga mamo i tato.
Dziadku i babciu, siostro i bracie.
Wspominamy dzień, kiedy Jezus przyszedł na ziemię.
Ten wyjątkowy w historii moment dał nam szansę na zbawienie.
Ale szansa ma w sobie też element naszej zasługi.
Nikt nie zrobi wszystkiego za nas.
Musimy się trochę postarać.
Jeżeli wszystko, co robimy, nie będzie sposobem, żeby wykorzystać tą szansę,
ani budowa szkoły, ani nasza nauka,
ani nasza praca, ani też inne wysiłki nie będą miały sensu.
Za chwilę wspólnie zaśpiewamy kolendy.
To piękna chwila, która kojarzy się z rodzinną atmosferą.
Ale dzisiaj zastanówmy się nad sensem śpiewania tych kolęd.
Chociaż będzie pięknie śpiewać nasz syn czy córka.
Wnuczek, siostra czy brat.
Chociaż to wspaniałe zachwycać się ich talentem aktorskim.
Postawmy to na drugim miejscu.
Śpiewając kolendy, zastanówmy się,
jak przyjąć wolę Bożą, tak jak Maryja.
Jak przestać myśleć o tym, co pomyślą ludzie, tak jak święty Józef.
Jak oddać wszystko, co mamy Bogu, chociaż jesteśmy bogaci, tak jak trzej królowie.
Jak przyjść do Jezusa pomimo naszej biedy, tak jak pasterze.
Skierujmy nasze myśli ku Bogu.
Niech to kolędowanie zbliży nas do jedynego prawdziwego celu.
Zbawienia.